Piękne, tak trzydzieści dwa centymetry. Niech dojdzie do siebie. Ładnie walczył. Ładny potem koleś, takie trzydzieści dwa może. Poszedł. No powiem wam, jestem na pstrągach. Miałem może chyba trzy takie po trzydzieści parę. Malutkie piździelce. Typowo sportowe, ale spójrzcie, już mam koźlaki, a patrzcie jakie prawdziwki. Kurde. Tam jaki piękny stoi. Tu jest koźlak, koźlak. Gdzieś tu widziałem jeszcze, o, tu jest taki mocny prawdziwek. Tam jest następny. Także prawdzi-, o, tam jeszcze jest jeden. Prawdziwki rządzą. Mhm. Bierzemy się za zbieranie. Piękne, jakie kurde locze. Ten jako tu ma gierę. Spójrzcie. Jaki jest mocny. Piękny prawc. O, ale kurde. Chyba robaczy. A chyba, że taką mam miękką nogę. Zaraz zobaczymy. Patrzcie, koźlaczki. Prawdziwki. To są wszystko przerośnięte. A, takie to przerośnięte. Ten jeszcze ma o wiele. Już nie. Tutaj. Tutaj, kurde, gelacze.
Tu prawdziwki. Tutaj prawdziwek żarty. Tam jest następny. Tu następny. Patrzcie. Dwa stoją. Tutaj jest żarte. A pierdyla. Tam jaki byk stoi. Zaraz wam pokażę. To tutaj zobaczymy, jakie są. O, twarde. Bierzemy. Tu jaki ładny. Zobaczcie. Grzyby rządzą, ładnie. Kurde. Narobiło ich. Tam są. Idziemy zobaczyć tamte. Potem tego byka wam pokażę. O, zobaczcie. Tu. Tu, tu. Tu jest taki ładny koźlaczek. No i kolacja znowu dzisiaj z grzybów będzie. Jedną osobę też znalazłem, fajną taką, ale ją zostawiłem. Zobaczcie, te są zdrowe wszystkie. Kurde. Szok. Wszystko do siatki. Gdzie był ten duży? Chciałem go wam pokazać. Jeszcze śniadania nie jadłem, kurde. Muszę sobie zjeść. Tu jest ten byk. O, jest olbrzymi. Dobra, tego to zostawimy już. Takiego nie będziemy wstał. Tam jeszcze jeden taki duży jest. Ale nie będę schodził, bo w adiasach jestem teraz. Się ciężko włazi do góry. Patrzcie, jaki tam jest duży też. Te duże niech sobie rosną. Musimy sobie miejscówkę znaleźć. Usiąść i zjeść. Prawdziwków. Ładnie się pokazuje. Tutaj zawsze zbierałem prawdziwki. Teraz będę wracał. To już są tereny na prawdziwki.
Grzyby. Sowa rośnie. Dwie właściwie. A i taka już ciała. Patrzcie, jak ślimak się do niej zabiera. Wkleił się do niej. A są dwie. Ślimaki. Biorą się za nie równo. To są aż dwa ładne, prawdziwe.